Witam wszystkich na kanale Kraina Zabawek. Dzisiejszy odcinek na pewno spodoba się fanom Monster High. Pokażę Wam Jane Boolittle z serii Kwietne Upiorki od firmy Mattel. Impreza, na którą wybiera się Jane, organizowana jest na cześć zakwitnięcia mrocznego kwiatu, który kwitnie tylko raz na 1300 lat i właśnie teraz nadszedł ten dzień. Nie wiem, jakim gatunkiem potwora jest Jane, gdyż została ona odnaleziona w dżungli przez doktora Boolittle, który ją zaadoptował. Jane jest nieśmiała i odczuwa strach przed obcymi. Jane wygląda naprawdę rewelacyjnie. Ma przepiękne, dwukolorowe, długie włosy, w które wpięty jest śliczny kwiatek. Ma też niebieskie kolczyki oraz cudowny makijaż. Niżej widzimy śliczną bluzeczkę w kwieciste wzory. W pasie ma także niebieski pas. Ma śliczną sukienkę, a na nogach ma przepiękne sandałki na wysokim obcasie, które również ozdobione są kwiatkami. Specjalnie na tę okazję nasza lalka zabrała ze sobą przepiękny bukiecik niebieskich kwiatków w różowej doniczce, a także szpadelek. Nie mogło zabraknąć również czarnej szczotki, którą będzie mogła czesać swoje śliczne włoski. Jestem przekonana, że lalka Wam się spodobała. Ja uważam, że jest naprawdę rewelacyjna. Ma oczywiście cudowny strój, jak i włosy. Dodatkowo możemy zginać jej rączki, dzięki czemu bez problemu może trzymać akcesoria. Nogi również są zginane. Jest także stojak, dzięki któremu nam się nie przewróci. I myślę, że każda z Was powinna taką lalkę sobie zakupić.